Zakład Budynków Komunalnych w Oleśnicy kontynuuje rozpoczęte w ubiegłych latach zadania inwestycyjne na terenie miasta. Dzięki sprzyjającym warunkom pogodowym mogą trwać roboty budowlane zewnętrzne. I tak przy ulicy 3 Maja Kilińskiego-Cieszyńskiego trwają roboty związane z zagospodarowaniem tego terenu. W dawnej fosie realizujemy roboty budowlane polegające na wykonaniu oświetlenia, iluminacji murów obronnych, budowie drenażu, wykonaniu placów zabaw sprawnościowych i rekreacyjnych, parku fitness oraz parku edukacyjnego. W parku edukacyjnym zostaną zamontowane urządzenia obrazujące zjawiska fizyczne, waga hydrauliczna, zabawki akustyczne oraz zabawki optyczne. Wykonane zostaną nowe rabaty i nasadzenia krzewami i drzewami. Po zakończeniu zadania oleśniczanie zyskają nowoczesne place zabaw dla różnych grup wiekowych dzieci i młodzieży oraz pierwszy i jedyny na razie w Oleśnicy park edukacyjny. Zakończenie zagospodarowania terenu przy ulicy Kilińskiego-Cieszyńskiego 3 Maja planujemy na 30 kwietnia bieżącego roku. W 2012 roku rozpoczęto budowę sali gimnastycznej z łącznikiem, boiska wielofunkcyjnego oraz przebudowę istniejącego budynku szkoły nr 8 wraz z przyłączami wodociągowym, kanalizacji sanitarnej i deszczowej, odwodnienia płyty boiska oraz zewnętrzną instalacją elektroenergetyczną i gazową. Wykonano drenaż istniejącego budynku szkoły oraz izolację ścian fundamentowych i remont elewacji. Zarówno sala gimnastyczna, jak i boisko wielofunkcyjne zostaną wyposażone w sprzęt sportowy. W wyniku inwestycji powstanie sala gimnastyczna wraz z zapleczem socjalnym oraz dwiema klasami na pierwszym piętrze łącznika oraz boisko wielofunkcyjne ze sztuczną nawierzchnią o wymiarach 20 metrów na 40 metrów. Na terenie gimnazjum nr 1 trwa przebudowa sali gimnastycznej. W wyniku tej przebudowy budynek został ocieplony, wymieniono stolarkę okienną i drzwiową, zostało wymienione pokrycie dachowe wraz z dociepleniem stropodachu, wszystkie instalacje wewnętrzne zostały wymienione na nowe. Zamontowana została instalacja wentylacyjna. Powstało zupełnie nowe zaplecze higieniczno-sanitarne, pomieszczenie na magazyn dla sprzętu sportowego oraz pomieszczenie dla nauczyciela. W sali sportowej dużej i małej istniejący parkiet zostanie wymieniony na systemową podłogę sportową. Większość z wymienionych wyżej inwestycji zakończy się w pierwszym półroczu tego roku.